Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj pryskamy rzepak Inazuma Nepal. Podobno to jest to sama substancja czynna acetamipryd 100 gramów, lambda cyhalotryna 30 gramów. Tu to samo, tu to samo. Dwie działki obskoczę, 4 hektary, 800 litrów wody wleję. To mogę nawet i 1000 wlać, to po 250 litrów na hektar dam. To już teraz to już mi to wszystko jedno. Mogę dać więcej, bo nawet zalecane jest więcej przy tej fazie rzepaku, jaka jest, to większa ilość wody, to lepsze pokrycie rośliny. Dobra, tu jest faktura, bo ja sobie zamówiłem części do Krukowiaka. Części do Krukowiaka, bo popsułem sprężynę taką, odbojnik, odbój, nie wiem jak to się zwie. Tego w sklepie jakimś rolniczym nie ma. Na stronie Krukowiaka okazuje się, że mieli. Zamówiłem, podałem tam dane i nawet wysłali, nawet się zdziwiłem. No co prawda trwało to 3 dni, 2 dni robocze, no ale zanim tam to zamówienie poszło, znaczy 2 dni. 2 dni to przyszło, tak, bo wieczorem jak zamówiłem, to już dla nich to jest kolejny dzień roboczy. No a teraz tylko to odfoliować, żeby tu nic nie uszkodzić. To jest wyczyn. Chociaż sprężyny to jak to? To nie idzie uszkodzić, bo to sprężyna. To ja jeszcze tam takie klocki zamówiłem, takie też do belki. Taki to się nazywa odbój mały. Dobra. Kurde, szarpie się z tym jak pies z kością. Tam jest na spokojnie. Ale tak. No to chyba to będzie to. Bo z tego co mierzyłem, to tak będzie to. To może trochę inne wygięcie. Ale wielkością przypomina, że to jest to. Mierzyłem, że to jest właśnie te 40 parę centymetrów. No i o te klocki zgubiłem takie. To też się przykręci. Idę, rozłożę belkę. Zanim jeszcze pojadę, to może to wymienię. Jeszcze tylko porównam, czy to będzie to. Bo to jest najgorsze, jak nie będzie pasować. Za to wszystko z przesyłką zapłaciłem 60 zł, 62 zł. Przy czym dwie dychy to przesyłka, sprężyna chyba 35 zł i te po 3 zł, czy coś w tych pieniądzach. Teraz tak.
No, to jest to, tylko widzicie, trochę inne wygięcie, ale mało istotne. No to ta sprężynka dobra jest. Tylko zobaczcie o tu, co się dzieje. O. Zmasakrowałem ją. Zaczepiłem o belkę. Tak się kończy składanie belki podczas jazdy, bo się spieszy człowiek, bo mało czasu, nie? A jednak instrukcja zaleca. Składa się belkę, ciągnik ma stać i się nie ruszać. Jednak po coś instrukcja to wymyśliła. Dobra, ja tu to rozłożę. Woda się leje, niech się leje 350 litrów. Jeszcze sporo może się lać. Trochę to potrwa. A jeszcze tu opryskiwacz niepodłączony. No i tak to biegnie te życie na wsi. Powiem wam szczerze, dzisiaj dokończyłem tę sprzedaż tego jęczmienia i tak posprzątać stodołę. Dokładnie to wszystko pozamiatać, te resztki. Tam powyczyszczać ten magazyn. Później jeszcze folię złożyć, no to tam wiadomo. No to wszystko tak, każda rzecz po trochę. Tu ciągnik przestawić, tu uczepić opryskiwacz, tu teraz to wymienić, teraz wody jeszcze nalać i tak czas leci. Powiem wam, wszystko się chce zrobić na raz, a tego dnia mało jest. A jeszcze jutro kukurydzę sieję. Dobra, będzie to działać? No. Tu trzeba to założyć. Działa hydraulika.
Kluczyk dziesiątka razy dwie sztuki. I o tutaj właśnie, o w tym miejscu płaski śrubokręt też dziesiątka kluczyk. Te klocki się założy takie i one wtedy tu ładnie tu wpadają, nam odbijają. Tu już widzę, śruby już odbijają dłuższy czas. Natomiast tu jeszcze zgiąłem o to. To muszę jakoś wyprostować. Ta sprężyna ciągnęła i to zgięła. No to wyprostować to będzie trochę wyzwanie. No i tutaj ten klocek drugi też. Idę po klucze. Może najpierw wezmę tę sprężynę, bo czemu? No bo nie wiem, tak po prostu. Ech ty kurde. No, gdzie ty lecisz? Gdzie ty lecisz? Tylko spokojnie, tylko spokojnie, nie denerwuj się, Paweł. Godzina 17, jeszcze zdążysz popryskać przed sąsiadem. Nie no, żartuję się. Nie patrzę na sąsiada, tylko żeby mi pogoda się nie zepsuła, bo chmury chodzą. Jeszcze gdzie deszcz spadnie. No i tak, deszcz może spaść, a słodyczek może zeżreć. Należałoby się już, ale zaraz z drugiej strony pszczelarze się będą czepiać. A pszczoły trujecie. No ale no jak to pogodzić? Musi być temperatura, muszą być warunki. Aha, podkładka, dobra. Dobra, ty dziadygo na złom, śmietnik. Teraz to będzie w ten sposób? W ten sposób, dobra. O, pasuje. Tak jakby od tego było. Cyk, śrubka jedna, druga. No a opryskiwacz i też się psuje. No bo czemu ma się nie psuć? Ostatnio dużo awarii jest. Takich głupich, jakichś takich dziwnych, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Ostatnio nawet w samochodzie mi się stacyjka spaliła.
Kluczyk się tak, no, kluczyk tak został w renówce, że się nie dało wyjąć, nie? I stacyjkę wyjąć bez wyjmowania kluczyka to było to takie trochę wyzwanie. Trzeba było kluczyk rozkręcać. Kluczyk został. Tam, żeby stacyjkę wyjąć, to oczywiście nigdy tego nie robiłem, no to co, na YouTube'a się wchodziło, jakieś poradniki oglądało. Dobra, będzie to. Poradniki się oglądało i tam jest tak, że między pozycją jedną a drugą, tym między jak się włącza zapłon, a później rozrusznik, to tam gdzieś jakieś miejsce jest, że takie dwa bolczyki się wciska i wtedy można ją wyjąć. Tylko kuźwa, jak to wyjąć, jak ten kluczyk nie chodził w stacyjce, bo się stacyjka zjarała i nie można było ruszyć nawet kluczykiem. I tam już kombinacje też było. Miliony. Teraz muszę tylko gdzieś dostać z używki to. I stoi tak ta renówka nieszczęsna. Już kilka dni bez ruchu. Jeszcze Toyotą musiałem ściągać. Yariską. Nawet Yariska dała radę. W dieselku 1.4. Dobra. Dobra, główka śruby ma być tu. Pasuje. To będzie od tego. Ile już wody mamy? Prawie 600 litrów. No, to drugi. Wymienię klocek. Pozanoszę klucze i będzie po wszystkim. No, tak to wygląda. Dobra, składam do końca i widzimy się później.
Dobra, może być. Lepiej jest niż tak, jakby miało być zgięte. 800 litrów wlane. Idę po opryski, rozrabiam i jedziemy. Założyłem tutaj drugie śruby, dłuższe o centymetr, z łbem ampulowym, bo wiecie, czemu te kostki się gubią? Bo śruby, które tutaj dali, są za krótkie i jak się dokręci tak tylko z wyczuciem, to łapie może ze dwa obroty nakrętki. A widać, że to jest przekręcone, te mocowanie aż jest duszone, tylko trochę zaczepi, a ta śruba z wąskim łebkiem to po prostu moment i to wypada. Tak w zasadzie to też trzeba by było wymienić na te dłuższe śruby i na pewno bym tego nie zgubił, ale na razie zaryzykuję i jeszcze pojadę dzisiaj. Później sobie zmienię. Czy ta sprężyna będzie pasować, bo ona jest od wewnątrz, żeby ona belkę nie zaczepiała. Zaraz, bo tam wężyk u góry. No niby nie zaczepia, ale jest dalej wysunięta i tak minimalnie się mieści. Póki nowa, to nie będzie zaczepiać, ale jak trochę się zegnie, to już będzie zaczepiać. To wtedy będę korygował, no. Dobra, nie jest najgorzej. Wiecie jeszcze, jaką wadę ma ten opryskiwacz? Taką, że jak jest polna droga i jest nierówno i są duże kolejne dziury, to lampy oświetlające belkę często gdzieś o ziemię, tam wpadnie opona w dół i ta lampa, cyk, zahaczy nam o ziemię i te mocowanie jest już pogięte.
Z tej strony bardziej mam to już jakoś zniszczone. No tyle, że to mocowanie nie łamie się. Ale kurde, jakoś trzeba chyba pomyśleć, żeby tę lampę jakoś inaczej przymocować, bo to jest... Jak jadę polną drogą i jak się nie zapomnę, to belkę trochę w górę daję, żeby ona nie była na maksymalnym opuszczeniu. Ale to czasami tylko się zapomnę i już wystarczy. Parę kropel deszczu zaczyna padać, ale to żaden deszcz. 5 kropel na metr kwadratowy to nie jest deszcz. No jeszcze woda się leje, bo tam dolewam do 1000 litrów. Zobaczcie, jak wysprzątałem tu stodołę, ten garaż. Ale powiem wam, że masakra się robi powoli. Będzie trzeba myśleć tutaj nad zrobieniem wylewki albo postawieniem silosa. Nie wiem jeszcze co, ale raz, że mi na wjeździe od ciągnika, o tutaj zobaczcie, jak popękał beton, bo się tym dużym ciągnikiem zaczęło jeździć, to już w ogóle ten beton nie był robiony do tego, bo tutaj było kiedyś robione to na snopki, tu się ustawiało. Jeszcze tu zagłębienie jest takie, że jest zaniżenie terenu, nie wiem, z 50 cm czy 15 i w ogóle tu się źle ciągnikiem wjeżdża. Tu jakaś dziura jest, załamało mi się od wilgoci, myszy wyciągnęły ziemię. Nawet jakbym teraz chciał coś tu sypać, jakieś zboże, to i tak muszę prowizorycznie chociaż tu jakąś wylewkę zrobić. Nawet grubszą, bo tu nawet duże załamanie jest. No i tyle, no. Nieciekawie na razie mam z tym garażem, ale powiem wam, no magazynowanie zboża na pewno się opłaca. Na żniwa to jest sprzedawanie, to jest takie, no naprawdę, no cena, zobaczcie, w żniwa 700 zł była za jęczmień, a teraz 1300. No to jest prawie 100% przebitki. No wiadomo, że ten rok jest specyficzny, bo normalnie było można dostać, no nie wiem, 100 zł na tonie więcej. Tak przykładowo, nie? No ale tutaj to już w ogóle w tym roku jak ktoś zmagazynował, no to też to jest takie może gdybanie, bo jak ktoś sprzedał w żniwa, od razu kupił nawozy, no to też powiedzmy zaoszczędził w jakiś sposób, ale no coś magazynować trzeba było, tak?
Dobra, zatrzymałem się na środku pola. Wyjdę, pokażę wam, jak ten rzepak wygląda. I tak, żeby było też dla odmiany trochę inaczej, to pokażę takie wam najgorsze miejsca. No, na przykład tutaj takie coś niedosiane, taki paseczek przez parędziesiąt metrów pola, rumianek. Miałem to zwalczać, nie zwalczałem, nie było czasu, pogody, warunków i ten rumianek został. No, o ile tutaj, no tu akurat dużo nie ma, ale o tutaj dużo jest. No trudno, już w tej fazie to ja już nie będę nic pryskać na chwasty, tak? No można by było, nie wiem, no słodyszek sobie siedzi. Tu koło palca. Dwa słodyszki, jeden na drugim. Wpierdzielają pączki kwiatowe. To one tak latają, czy to jeszcze meszka do tego lata? Nie, to meszka jeszcze lata. No robią spustoszenie tutaj. Kurde, na tych działkach pozostałych, no. Na jutro będzie, no. Dobra, no. Jeszcze nie kwitnie, jeszcze nie ma żadnego kwiatka, także na spokojnie, jeżeli chodzi o pszczoły. Bo jak wiecie, kwitnących upraw to jest kategoryczny zakaz pryskania w ogóle, jeżeli słońce świeci. I wiedzcie, że nawet jak godzina, nie wiem, 20 jest, nawet i lecicie z jakimś opadaniem płatka, to pszczoły też jeszcze latają, także wiedzcie, to nie, że o 17, 18 już popierdzielam sobie w pole, bo ja wieczorem muszę mecz obejrzeć czy coś, tylko no to już 21, a najlepiej w nocy. Wtedy noce są ciepłe. Sam o tym też tak wcześniej może gdzieś tak robiłem, gdzieś tam godzina 19, 20 czasami pryskałem, ale mówię wam, to jest za wcześnie. Pszczoły były u mnie kiedyś, są w rodzinie i wiem jak jest, nie? Wiem jak pszczoły latają, wiem po prostu. Już tak, ja nie mówię o przepisach, nie? Żeby tam zaraz kogoś nasyłać czy coś takiego, ale tak z własnego sumienia, nie? Żebyście wiedzieli jak to jest. 8 litrów cieczy zostało. Tak pole jest wymierzone.
Pewnie w opryskiwaczu trochę więcej jest, ale sam fakt, że powierzchnia była dobrze wymierzona i opryskiwacz równo wypryskuje, tak jak w komputerze ustawię. Bo jakby tak nie było, to trzeba by było kalibrację robić. Dobra, co, składam opryskiwacz, jadę do domu, jutro część druga. I tyle no. Trzymajcie się, na razie wam i cześć.